Halo, halo! Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Colony Survival. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Tak wygląda teraz moja kolonia. Pograłem sobie z pięć godzin pomiędzy odcinkami. Są drobne zmiany. Drobne zmiany są takie, że powiększyłem sobie kolonię o pięć kolonii, znaczy o pięć kratek w każdą stronę. Przy czym w tą stronę o zero kratek, a w tył o dziesięć po prostu sobie przestawiłem sztandar o pięć kratek. O, przedtem stał gdzieś bardziej do przodu. Stał gdzieś w takim razie gdzieś tutaj, a teraz stoi tutaj. A to chodzi o to, żeby nie przesuwać tutaj całej tej bramy, tych kostek, które zaraz was też oprowadzę, żeby przede wszystkim nie przebudować tego labiryntu, bo trochę to trwało, zanim to zrobiłem. Więc żeby tego nie przebudować, po prostu sobie całą całość po prostu sztandaru prze-, przepchnąłem o pięć kratek w tył. Co łącznie nam dało dziesięć kratek, no bo wiadomo, pięć z tyłu, pięć z przodu, do tyłu. Czyli mam tutaj jeszcze jedno miejsce na pełnoprawne pole, no czegokolwiek. W tej chwili jest to pole na przykład pszenicy, sobie dodałem jeszcze jedno. Tutaj jeszcze sobie cały dom dookoła budowałem właśnie, widzicie, kostką. Z mniejszych zmian, znaczy w sumie dosyć dużych zmian, tutaj mamy tą przednią ścianę muru zrobionego już za pomocą bruku. To jest ten zwykły bruk. I tutaj mam pozostałe bruki, które tam są. Jest biały, brązowy, ten zwykły, czarny i to jest chyba kamień, kamienna kostka, czy kamienny, kamienny, jak to się nazywało? Chodnik? Jak to się nazywało? Zaraz sobie zobaczmy. Kamienne cegły, o. Tutaj mamy wyłożoną jako takie dojście. I tutaj mamy, jak widzicie, malutkie koszary, czy tam baraki, w których sobie śpią nasi koloniści, którzy się zajmują obroną nami, nas przed e, zombiakami w nocy. Są cztery stanowiska łucznicze. Mamy na tyle dobrą sytuację gospodarczą, że nie ma sensu tego zmniejszać. I tutaj mamy jeszcze tablicę. Ona jest bardzo fajną rzeczą. Pozwala nam stwierdzić, czy nasze zapasy idą w górę, czy w dół. Tutaj na przykład widzicie gruz. Pierwszą, pierwszy nasz wykres gruzu. Zobaczcie, jak to fajnie tutaj się, się, się prezentuje. To jest na przestrzeni dwudziestu czterech dni ostatnich. Ten taki czerwony wykres. Zobaczcie, że na początku mm, powiedzmy tendencja była w miarę wzrostowa, ale kiedy sobie znalazłem właśnie tych kamieniarzy, którzy tutaj sobie pracują, jest ich czterech, o, tutaj jest ich czterech, sobie robią, to się okazało, że nam zaczął spadać ten gruz. Zobaczcie, widzicie tutaj taką krechę w dół. No to sobie zostawimy jeszcze jednego górnika i teraz gruz idzie delikatnie w górę. No, to jest tak do, do wszystkiego. Z takich ciekawszych rzeczy, no to sztabka miedzi nam idzie w górę, ruda żelaza idzie w górę, które w sumie chyba do tej pory jeszcze nie używamy. Miedź, zobaczcie, że nam idzie, szła w dół. Sobie też postawimy jeszcze jednego kostka, rośnie w górę.
Tak samo cała reszta, żywności dużo. Żywności mamy ponad tysiąc, mamy, no wszystkiego nam idzie praktycznie w górę. Staram się trzymać taką tendencję, żeby mieć wszystkiego dużo, żeby się tym nie przejmować, żeby się nie martwić, w razie czego jak ktoś przyjdzie. Dobra, sobie pójdziemy jeszcze do tej jaskini, co jest pod tym drzewem. I tutaj odkryłem, znaczy odkryłem, wydaje mi się, że odkryłem, ale to też ktoś, ktoś inny odkrył, ktoś po prostu to po, y, potwierdził przynajmniej. Y, przeczytałem gdzieś w internecie całkiem przypadkowo, że zombiaki się nie respią w miejscach, z których nie mogą dojść do sztandaru. Czyli wiecie, kiedy na przykład zrobimy taką dziurę w ziemi, o tutaj, to stąd się nie da wyjść, więc zombiak stąd też nie może wyjść, więc tutaj się po prostu nie, nie zrespi. I dokładnie tak samo działa właśnie tutaj nasza baza, bo ona jest obudowana tutaj, widzicie? Tutaj się nie da wejść. I tak samo się stąd nie da wyjść. Czyli mimo, że tutaj teren jest poza naszą strefą, jest taki czarny, widzicie? No tutaj się zombiaki nie zrespią, bo nie mogą dojść do naszej bazy. I tutaj sobie żyją po prostu całkowicie bezpiecznie naszych czterech kolonistów. Pięciu. Sobie postawimy dodatkowych dwóch górników i jednego strażnika i oni tutaj sobie żyją bezpiecznie. Tutaj tego strażnika mam, mimo że teoretycznie tutaj raczej nie powinienem mieć, znaczy w sensie nie jest tutaj raczej yy, potrzebny, ale mimo wszystko jakoś nie jestem ufny co do tego exploita, do tej podatności, więc raczej podejrzewam, że tutaj sobie zostanie na stałe, żeby przypadkiem nie kusić losu, że tam się ktoś jednak zrespi. No, ale tak jak mówię, już tu tak trwa, nie wiem, myślę, że z trzydzieści dwadzieścia dni przynajmniej i się nic nie stało, więc jest ok. Dobra, wróćmy sobie do naszej bazy. To w sumie tyle, jeśli chodzi o zmiany, takie z grubsza. Um, sobie wróćmy do naszej bazy. Oj, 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 wpadłem. Dobra, odbudujemy i włazimy. Akurat się robi noc, zaraz koloniści wstali. O, właśnie już wstali, już chyba już stoją. Dobra. Odkryłem sobie chwilę temu jeszcze coś ciekawego. Pisarza, to już mamy pisarza u góry. Tu jest chyba pisarz. Sobie zapisuję zwoje. Zwoje robi się ze skóry, a skórę na tę chwilę można tylko pozyskiwać z tuszy, a tuszę trzeba kupić po prostu. Tak to działa. Potem, potem będę mógł założyć kurczaki i wtedy będziemy mogli sami sobie tworzyć tusze. Na razie trzeba kupować. Możemy nawet czymś przehandlować. Mamy, zobaczcie, dużo bardzo sztabek, mamy dużo tkaniny, mamy zwój wiedzy, wszystkim można handlować, są dosyć drogie. Ja kupuję za tą mięcho, tuszę zwierzęcą, oni to przerabiają potem na skórę, skórę na pergamin i tak dalej, nie? Tutaj się to robi. No, pergamin robi się z zwykłej skóry.
No. E, czy ja mam jakieś w ogóle, sobie zobaczmy szybko, czy mają co przerabiać. Mają jeszcze szesnaście tusz, czyli mają co robić. Także nie będę na razie kupował. Albo wiecie co, może sobie sprzedajmy może troszeczkę tego, mam tego dużo. Kupmy sobie troszeczkę tej tuszy. Niech mają jej więcej. Kupmy sobie też może trochę złota. Najpierw sprzedamy to, kupmy sobie złoto. Niech sobie przerabiają to na sztabki. Dobra. A, jeszcze mam tutaj takie skrzyneczki. Mam je dosyć dużo, dwadzieścia dwie, bo one nam zwiększają poziom zagrożenia. No, mam teraz osiemdziesiąt pięć, ale to powoduje, że teraz jakby maksymalna ilość mojego, e, tych punktów jest wyższa. Mogę teraz mieć tych punktów, widzicie, dwieście pięćdziesiąt, bo to podnosi o pięćdziesiąt punktów. No, ja to odkładam z powrotem, bo na razie mi to niepotrzebne. Lepiej nie mieć tyle, no, zagrożenia, lepiej mieć sytuację bezpieczną, bo teraz sobie radzą oni doskonale. Zobaczcie, jest czwóreczka. No, akurat nie ma jakichś teraz mocnych zombiaków, chodzą te słabe właśnie głównie. Jeszcze przynajmniej. Zagrożenie siedemdziesiąt sześć, więc na razie jeszcze w miarę dobrze. Ale dalej nie rozumiem, czemu ja mam tu zielony na strzał, a oni na dwa strzały. A, na pewno dowieść tutaj idzie całkiem chmara, ale sobie szybko z nimi poradzą. Sobie może zobaczmy, jak idą tutaj. Przede wszystkim ci dwaj zieloni i za chwilę jeszcze kolejni zieloni idą. Dobra, są obici. Jeden leży, drugi leży. No widzicie. Nie wiem, czy tak jest, ale nie strzelają chyba najpierw do tych silniejszych? Może tak być. Ale na razie, mimo że tu idzie całkiem spora gromadka, no to sobie radzą, że tak powiem, z nimi dosyć dobrze. Bez większych problemów. Jak na razie. Dobra. Sobie poradzą z tym. My się bierzemy w takim razie za, za skrybę. Sobie odkryłem skrybę. Zobaczmy, czy już coś udało się im wyprodukować. Jakieś stanowisko. Czy jeszcze nie? Mamy stanowisko skryby. Dobra, mamy je pisarza gdzieś też. Mamy biurko pisarza, mamy tę skrybę. Dobra. Tylko tu jest taki myk, że on musi mieć w, w swoim obrębie jakieś dziesięć skrzynek, um, jakichś półek z czymś. Nie, tylko gdzie te półki, gdzie one są w ogóle? Nie wiem, czy w ogóle tutaj mam. Zobaczmy. dziesięć półek na zwoje. O, półek na zwoje. Muszę sobie najpierw je znaleźć i kto je w ogóle robi. Zwój wiedzy. Ja sobie, sobie zerknę może na dół, kto je wykonuje. Zwykle takie rzeczy robi ten ziomeczek. Hmm. Kuchenka, stanowisko to, to, stanowisko skryby.
Czyli nie ty. A ci zwykli? Oni już do dawna, dawna nic nowego nie wymyślili, więc się zastanawiam, kto to w ogóle robi. Może to sam skryba musi wymyśleć. Nie, on tylko robi tablicę ze starożytną wiedzą. A co robisz ty? O, to robisz półki na zwoje. Chcę dziesięć. I ma się zająć tym w trymiga. No, niech sobie to robi na spokojnie. A wiecie co, ja sobie buduję jeszcze jednego, bo to jednak dosyć wolno robią to. Yy, tutaj sobie budujemy jeszcze jednego. I kolonista. Zrekrutuj. Dobra, niech sobie przyjdzie. A, aha, bo tutaj mają sztandar, więc dosyć szybko przylazł. A, to jeszcze jednego muszę zatrudnić. To przyszedł jeden, no tak, nie masz co robić, bo, bo i po co? Bo nie masz jeszcze tych zwojów. Dobra, na razie będziesz darmo zjadł. Dobra, ten poszedł i do roboty, hopy. Na pewno chciałbym teraz się skupić bardzo mocno, żeby osiągnąć cel, żeby ruszyć w stronę epoka brązu. Zobaczcie. Ona nam daje potem, znaczy sama epoka brązu jako tako nie jest jakaś zła. Ona wymaga, jak widzicie, tablicę ze starożytną wiedzą piętnaście, które sobie teraz tam chłopaki będą robić. Potrzebuje punkty kolonii, no to sobie to się da zrobić i w zasadzie tyle. Natomiast to nam umożliwia osiągnięcie przede wszystkim kuszy, czyli lepsza broń, cegły, czyli no cegły po prostu. W tej chwili nasi kamieniarze nie mogą budować cegieł tam takich kolorowych, bo nie mają cegieł, widzicie tutaj, o. Są jakieś cegły czarne, ciemnoczerwone, ciemnożółte, czerwone cegły, nie mogą tego robić, bo nie mają po prostu zwykłych cegieł, więc o, taka ciekawostka jest tutaj. I oprócz tego kusza, wiadomo, te, te cegły, to dolina nie, posterunek, to mnie bardzo interesuje, czyli możemy sobie założyć po prostu już taki legitny posterunek w jakichś miejscach, nie taki jak tam mamy, taki trochę na dziko, tylko po prostu założyć normalny posterunek ze sztandarem, z taką strefą białą, gdzie tam się nie będą respić te zombiaki i tak dalej. I to wtedy będą, będziemy mogli sobie tam rzeczywiście wydobywać już takie cenniejsze surowce. A epoka brązu nam umożliwia wykonanie także brązu. A brąz ma to do siebie, że się wykonuje z cyny. My na razie cyny nie mamy. Mamy cynk, ale nie cynę. Mamy tu jest cynk, ale potrzebujemy niestety cynę, która jest wymagana właśnie do stworzenia brązu. Więc na pewno sobie znajdziemy ten posterunek. Znaczy musimy sobie odkryć ten posterunek i się potem za to wziąć. Dobra, co ja potrzebuję sobie do tego osiągnąć? Dobra, te, ta starożytna wiedza niestety no, z tym będzie problem, bo na razie tutaj potrzebuję jeszcze dziesięć tych tabliczek, a na razie mam zero albo jedno, może nie wiem ile to zrobiło się, udało się zrobić. Gdzie to w ogóle jest, są te tam te tabliczki? Czy już zrobił chociaż jedną, czy jeszcze nie? Co się tutaj odświeżyło, ale ja nie widzę.
No to zobaczmy jeszcze raz może. Czy już mam tutaj gdzieś tą taką, ten, tę półkę na zwoje. No, mamy zwój wiedzy, jest. Ale ja tego nie widzę. A, jest, mam jedną półkę na zwoje, jak widzicie. Sobie od razu ją umieścimy gdzieś. O, niech będzie tak. Tu już możesz już pracować, czy jeszcze nie? Aha, wziąłeś zwoje sobie? No, bo nie masz... Czego nie masz? Co ty potrzebujesz? Potrzebujesz glinianą tabliczkę. Skąd ja ci wezmę glinianą teraz tabliczkę? Ja cię kręcę. Może ci robicie gliniane tabliczki? Nie, wy robicie tylko cegły. No i widzicie, to jest taka praca, że trzeba znaleźć. Tutaj brakuje tego coś na przykład w Rimworldzie. Taki jakby help. Taki poradnik, sobie na tam zajrzeć, sobie poczytać, którzy co robią, nie? Dobra, zobaczmy może najpierw do kopalni, bo obstawiam, że to jeżeli nie oni, to w kopalni będą robić. Co wy robicie? Nie, wy robicie tylko cegły, a wy też nie robicie tego, robicie świętego strażnika. Dobra, so muszę przejrzeć wszystkich naszych kolonistów, którzy tam coś robią, które z nich może wykombinować kamienne tabliczki. Dobra, mam. Ci, co robią garki, robią też te, te tabliczki. Gliniane tabliczki robicie. Dobra. Ja też ich potrzebuję dosyć dużo. Tylko teraz tak, bo wydaje mi się, że troszeczkę nie ogarniam teraz, bo oni robią bardzo dużo tego, a nie robią w ogóle tego. Dobra, ile mamy tego w magazynie? Garnek pusty. Tak, bo oni wszystko przerabiają bardzo szybko na żywność, ci przynajmniej, bo nie mają tutaj ustawione na Infinity. Dobra, zróbcie na przykład sto. Tych mamy zero, a tych mamy sto sześćdziesiąt siedem. Dobra, zróbmy sto pięćdziesiąt. I wtedy ci się powinni wziąć za te tabliczki, albo damy po prostu wyższy priorytet, niech robią te tabliczki też. Albo wiecie co, postawmy może jeszcze jednego tego gościa od gliny, niech to robią po prostu żwawiej. Hmm, gdzie on jest? Tutaj. Tutaj już jest tyle tych pól, że już troszeczkę nie ogarniam. Dobra. I zatrudnij kolonistę. Rekrutuj tutaj jeszcze jedno wyrko się powinno zmieścić. O, z tej strony akurat wejdzie. Dobra, tu już jest chyba full. Tu też już więcej nie będę zostawiał, tu już jest chyba full, dobra. U góry jeszcze jest trochę miejsca. Tutaj chciałem zrobić tą część właśnie na, na powiedzmy na stoły do roboty, a tą na łóżka. No i w razie czego mamy jeszcze kolejne piętro, jak będzie trzeba. W sumie myślę sobie postawię jeszcze jednego gostka od plantacji e, lenu, lnu. Niech sobie tam będzie.
Dobra, len. Postawmy tutaj jeszcze, wiadomo, dziesięć na dziesięć. Najlepsze. Jednego kolonistę zatrudniamy. Bach, mamy jeszcze dziesięć wolnych łóżek. Doskonale. Doskonale. Skrzynka jest blisko, dobra. Na razie tego lnu za bardzo nie, nie przetwarzamy i nam ciągle idzie w górę. Zaraz sobie zobaczycie o tkaninę. Tutaj widać doskonale takim zielonym kolorem, że nam rośnie w zasadzie od samego początku. W ostatnich czterech dniach tak, że rośnie delikatnie w górę. No ale niech sobie będzie po prostu jeszcze szybciej niech rośnie, co nam to szkodzi. Dobra, tutaj widzę, że na razie ma tutaj, widzicie, tylko dwa te, dwa te powiedzmy stojaki na zwoje, z, z, no po prostu na zwoje. Już udało się odkryć, widzicie, pierwszą ta tablicę ze starożytną wiedzą. Dobra, sobie działa. Mamy czterech jednak y, pisarzy, ponieważ potrzebuję troszeczkę, żeby odkryć tutaj nowe rzeczy. Widzicie, tutaj potrzebuję ciągle więcej zwoi wiedzy. Natomiast troszeczkę robię to na razie powoli, no bo na razie ten wszystko im to zżera, jak widzicie. Ale potrzebuję tutaj e, do tego produkcji używają dużo, więc na razie to po prostu wstrzymałem, żeby robili zero półki na zwoje, żeby się na razie skupili po prostu na tej wiedzy, żeby odkryć nowe technologie. Tak jest cel. Teraz sobie powinni lada chwilę odkryć jakąś technologię i wtedy sobie zrobimy po prostu już, to sobie odkryjemy, myślę. Znaczy się wstrzymam jeszcze tutaj, żeby wybudować dziesięć tych, tych tabliczek, bo trochę to długo trwa, szczerze mówiąc. No, już chyba jeden skończył, teraz skończy drugi, trzeci i czwarty. O, i pójdą zanieść teraz cztery zwoje, sobie odkryjemy jakąś technologię. No, śmiało, śmiało, zanieś, zanieś. Dobra. Będziemy mieć teraz cztery, sześć nawet zwojów, sobie coś odkryjmy może jeszcze. Sam do wyboru. Yy, artysta nie, biżuteria. A po co mi biżuteria? Chyba żeby handlować, nie? Ale z czego? Z miedzi? Biżuteria? No dobra. Dobra, tutaj mamy inżynierię, co nam to? Stanowisko inżyniera, trapera. O! Sobie odkryję. Potrzebuję punktu kolonii sto. Dobra, sobie sprzedamy w takim razie troszeczkę gratów. Sprzedajmy troszeczkę, a może to sprzedajmy jedno, dwa, troszkę tego, troszkę tego sprzedajmy. Dobra, mamy. Technologia. Odkrywamy sobie inżynier, sobie od razu wybudujemy zaraz stanowisko inżyniera, wybudujemy sobie tutaj stanowisko trapera. A dzwonek alarmowy to się przyda na pewno. Dobra. Tylko teraz muszą to nasi zrobić. Trzeba chwilę po prostu zaczekać, aż nam wytworzą odpowiednie rzeczy. Ty robisz chyba takie lubisz rzeczy robić zazwyczaj. Takie dziwne stanowisko trapera, tak. Robisz? Robisz chyba stanowisko trapera, nie?
Inżyniera i trapera. Dobra, rób sobie na spokojnie. Zobaczmy, jak tam chłopakom idzie u góry. Ci robią zwoje, ten robi. Okej, róbcie, róbcie sobie, ale dosyć robią to wolno. Mniej więcej jeden taki pracownik wykonuje jeden zwój dziennie. No ale na razie nie, nie wykonują. Potem się skupię typowo, myślę, że pomiędzy odcinkami, żeby stworzyli po prostu na tyle dużo, żeby miał dziesięć tutaj ten gościu dookoła tych swoich mm, szafeczek ze zwojami. Tutaj jeszcze w tej grze swoją drogą, swoją drogą w jakichś tam starych e, wersjach było takie coś jak szczęście. Nie jestem pewny, ale chyba to zostało w ogóle teraz wycofane. Wtedy było tak, że im więcej kolonistów, tym był większy, jakby nie wiem, mniej szczęścia było, że każdy kolonista to było minus jeden do szczęścia, no i trzeba po prostu im zapewnić no, tego szczęścia coraz więcej za pomocą różnych tam powiedzmy wygód. Na przykład y, różnorodne posiłki, na przykład nie, nie, nie tylko tak teraz mają tą owsiankę, kleik i jagody i ryby jeszcze teraz mają, tylko na przykład jeszcze chleb dodać, coś tam jeszcze. Tutaj widziałem, jakaś jest technologia na przykład, żeby zrobić sobie chleb z dżemorem, widzicie, tego typu rzeczy, no nie? I wtedy to tam miało sens, no nie? Jakieś tam świeczki trzeba produkować, żeby im dawać tam te świeczki. Teraz nie jestem pewny, czy to, czy to wstępuje, czy to jest może później, jak się ma więcej kolonistów. Nie jestem przekonany, na tą chwilę je zobaczcie, mam kolonistów siedemdziesiąt cztery, dwóch bezrobotnych. Jeśli dobrze liczę, więc nie, sześćdziesiąt dziewięć kolonistów mamy. Dwóch bezrobotnych na razie. Ciągle myślę, co im dać, ale jeszcze nie wiem. I tak naprawdę szczęścia nie, no, nawet nie ma, nie ma takiej, takiej opcji gdzieś tutaj, w, w, tutaj jak sobie przejeżdżam w tych różnych miejscach. Tego po prostu nie znalazłem, więc być może tego nie ma. A, to mogę sobie, to jest fajne, tego nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że, że takie coś jest. Do tej pory po prostu niszczyłem tutaj to. Po prostu im wtedy niszczyłem stanowisko, kiedy mi nie było potrzeba, to widzę, że jest takie coś, że mogę sobie po prostu i wyłączyć. Całkiem sensowne. Właścicielem informacja, dobra, tego na razie nie będziemy robić. Na więcej górników, łuczników, hutników, plantatorów. Dobra, niech sobie będą. No i czekamy tutaj na nasze kolejne odkrycia. Tutaj z tego co widzę, możemy sobie odkryć w zasadzie za chwilę tylko tego y, kopacza. Możemy wtedy mieć jakiegoś konstruktora i kopacza. Sobie zobaczymy, co oni robią i po co oni nam są. Więc sobie poczekamy po prostu na ranek i sobie wybudujemy wtedy właśnie, odkryjemy sobie tą technologię. A poczekamy na ranek, bo żeby to zrobić, musimy mieć po prostu więcej punktów w kolonii. Czyli musimy sobie postawić tutaj te skrzyneczki, które powodują wzrost zagrożenia o trzy. Więc poczekam po prostu, aż będzie ranek, żeby nam nie było więcej zombiaków. Po co z nimi się użerać, nie?
Dobra, mamy ranę, my sobie to wybudujmy może i zobaczymy, jak to się... Oj, mogłem tak nie, tak nie skakać. Sobie postawmy od razu szybko tutaj te trzy wystarczą, myślę. Raz, dwa, trzy. I sobie teraz sprzedajmy. Mamy dwieście pięćdziesiąt, sobie musimy teraz uzyskać maksa punktów. To jest dosyć cenne, jak widzicie. Sprzedajmy sobie. I technologia. Odkryjmy sobie kopacza. Ciach. Dobra, to zabieramy z powrotem. To nam się już nie przyda. I teraz sobie zobaczmy, czy mogę to stanowisko jakoś sobie wybudować, jak to wygląda. No tutaj jeszcze widzę, ty pracujesz nad tymi. Strapera, skryby, stanowisko inżyniera. Teraz muszę sobie ogarnąć, jak to działa, to stanowisko kopacza i inżyniera. Muszę od razu mam gdzieś postawić sobie, zobaczmy. Inżyniera jest, dobra. Do tego przejdziemy. Reszta była. Dobra, mamy tego inżyniera sobie, zobaczmy, co on robi. I na razie tego od pułapek nie widzę, tego trapera całego. Narzędzia, tutaj jakieś rzeczy. Dobra, sobie postawmy na razie stanowisko inżyniera, może z drugiej strony. Co ty robisz? Pułapka zrzutowa i amunicja do pułapki zrzutowej. I to robisz ze sztaby miedzi. I to jest pułapka zrzutowa. Zadaje pięćset obrażeń co dziesięć sekund. Dobra, sobie niech zrobią to na razie. No akurat mieliśmy dwóch wolnych kolonistów, więc to zaraz powinny przyjść do roboty. No i sobie zobaczymy, jak to działa. O, to widzę, robią bardzo, bardzo, chociaż nie aż tak wolno. No tutaj ten kolega przestał już, widzicie, produkować zwoje, bo mu się skończyły. Aha, i to może chodzi o to, że potrzebuje dziesięć tych właśnie takich skrzynek, że wtedy one tam się chyba same uzupełniają i potrzebuje dziesięć, żeby pracować non-stop, a teraz po prostu będzie czekał, aż się uzupełnią, chyba, chyba tak to rozumiem. No sobie wejdźmy jeszcze może na koniec odcinka na to drzewo mamucie, sobie zobaczymy widok na nasze najbliższe otoczenie. Widzicie, chwilę to trwa tutaj, to wejście po tych schodkach, z trawy zrobione. W sumie stąd już dosyć sensowny widok. Tylko troszkę mnie martwi tutaj, że jest taki, powiedzmy, małe pole widzenia i nie mogę dostrzec na przykład stąd jakichś tam gór w oddali czy coś. Tylko taki render świata kwadratowy. Tam jest jakąś górę, ale to nie jest góra jeszcze na tyle wysoka, żeby była ośnieżona, bo tutaj w tych górach ośnieżonych są też jakieś tam inne rzeczy. Z tych biomów kilka, już nawet nie pamiętam jakie, ale są te biomy nieco różne.
Tam jest tutaj jakaś mała wysepka właśnie, którą tam gdzieś widać. No i tyle. No, tak naprawdę nasze najbliższe otoczenie poza tym drzewem jest dosyć, że tak powiem, jednolite. Jakieś wybrzeże, końca nie widać. Tam jakieś, powiedzmy, raczej pagórki niż góry, no i lasy i tam gdzieniegdzie jakieś właśnie polanki, równiny. Dobra, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.